Lubimy teatr zaprasza. Babcia Tola zostaje pisarką. Czyta Anna Januchowska. Cześć! Jestem Lubo. Mam 6 lat i chodzę do przedszkola. Chcę Wam opowiedzieć o mojej babci Toli, która pewnego dnia postanowiła, że zostanie pisarką. Moja babcia to bardzo ciekawa osoba. Lubię spędzać z nią czas, bo bardzo rzadko się z nią nudzę. A kiedy dopada nas nuda, to nudzimy się razem. Nazywamy to nudziankami. Siadamy sobie wtedy na wielkiej czerwonej kanapie i patrzymy w sufit. Ciekawe, bo po nudziankach wpadają nam do głowy ciekawe pomysły. Moja babcia ostatnio postanowiła, że nauczy się grać na melodyce. Możliwe, że zastanawiacie się, co to jest za instrument. Można powiedzieć, że jest to takie mini pianino, do którego dmucha się przez specjalną rurkę. Babcia Tola bardzo starała się nauczyć grać na instrumencie, ale w ostateczności stwierdziła, że muzykowanie to nie jest jej mocna strona. Mi się podobało. Może jednak babcia ma rację. Ojej, a która to jest godzina? Nie znam się jeszcze na zegarku, więc pójdę do taty i zapytam, czy to już czas na wizytę u babci. W każdy czwartek po południu Lubo przychodzi do swojej ukochanej babci Toli na pyszną, gorącą czekoladę. Ach, jak on lubi ten czas! Babcia przygotowuje pyszną czekoladę. Za każdym razem dodaje do niej coś szczególnego. Czasami kilka kropel syropu malinowego, czasami płatki migdałowe. Ciekawe, co przygotowała dzisiaj. O, wybiła godzina 17. Czas odwiedzić babcię Tolę. Witaj, babciu, jak się czujesz? O, ho, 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 witaj, wnusiu! Jak się cieszę, że cię widzę. Ach, mam się wyśmienicie, bo wpadłam dzisiaj na genialny pomysł. O, babciu, co to za pomysł? Ach, Lubaszku, napisałam dzisiaj rano bajkę dla dzieci i postanowiłam, że zostanę pisarką. Wow, pisarką? Naprawdę? Będziesz pisała bajki dla dzieci? A opowiesz mi tę, którą napisałaś? Ach, oczywiście, musisz koniecznie mi powiedzieć, czy ci się podoba. Jednak zanim zaczniemy, to zapraszam cię na czekoladę. O, proszę bardzo, w twoim ulubionym kubku.
Super, babciu. A co dzisiaj do niej dodałaś? Nutkę chili. Ojej, ale przecież to jest ostra przyprawa. Tata mi tak mówił. <laughs> Lubaszku, żartuję. Nie dodałam żadnego chili. Sam skosztuj i spróbuj odgadnąć, co to za smak. Ale pychota. Myślę, że dodałaś do czekolady sok z malin. Bingo! Tak, kochany wnuczku, to jest sok z malin. Czekolada jest pyszna. Dobrze, babciu, a co z tą bajką? Ach, tak! Biegnę po mój kajecik i już zabieram się za czytanie mojej pierwszej opowieści. Będziesz pierwszym słuchaczem. Tak, już nie mogę się doczekać. Usiądź sobie wygodnie i posłuchaj. Dawno, dawno temu w małej wioseczce na skraju lasu stał biały drewniany dom. W domu znajdował się strych. Stała w nim stara drewniana szafa, w której gromadzono różne rzeczy. Nikt ich już nie nosił albo nie używał. Szafa, można rzec, była zaczarowana, ponieważ żyły w niej igili. Cóż to były te igili? Igili to drobne okruszki po maślanych ciasteczkach, po kawałkach chleba, które żyły w kieszeniach płaszczy, kurtek, marynarek lub docierały do innych miejsc. Dlaczego były zaczarowane? Igili kochały tańczyć i kiedy zaczynały się ruszać, to ożywiały różne ubrania, rzeczy, zamieniając je w małe cudaki. W szafie wisiał płaszcz, który miał wzór pręgowanego tygrysa. W kieszeniach płaszcza mieszkały igili. Kiedy zaczynały tańczyć, płaszcz zamieniał się w tygrysa, który pełen energii biegał po całej szafie. Czasami też z niej wyskakiwał i wtedy rozrabiał po całym strychu. W szafie mieszkała również piękna tancerka. Igili swoimi chichotami i tańcami ożywiały długą, czerwoną sukienkę, która tańczyła. Była piękna i powabna. W zaczarowanej szafie pływał również morski okręt. Jak to możliwe? Igili tańczyły w starym, słomianym kapeluszu, tworząc z niego okręt pływający po morzach i oceanach. W szafie działy się każdego popołudnia ciekawe wariacje. Jedwabne szaliki zamieniały się w węże, krótkie spodenki w biegaczy, biały podkoszulek w latający dywan.
W szafie stało również pudełko. Znajdowały się w nim różne drobiazgi i mieszkały dwie skarpetki, przyjaciółki, Zielonka i Puchatka. Skarpetki różniły się od siebie wyglądem. Zielonka była długą, gładką i zieloną skarpetką. Puchatka była różowa, wełniana i bardzo miła w dotyku. Skarpetki uwielbiały się razem bawić. Ich ulubioną zabawą były wyścigi przez różowe spodenki. Wyobraźcie sobie dwie skarpetki zwinięte w kulki, które przeciskają się przez nogawki spodenek. Wygrywa ta, która pierwsza przejdzie przez tunel nogawkę. Zazwyczaj wygrywała Puchatka, a Zielonka walczyła do samego końca. Wszyscy mieszkańcy szafy żyli ze sobą w zgodzie i bardzo lubili taneczne harce i gili. Pewnego dnia w szafie pojawili się nieprzyjaciele. Gumowa rękawiczka i szmatka. Pojawiały się co jakiś czas w szafie i robiły w niej generalne porządki. Mieszkańcy szafy bardzo tego nie lubili, ponieważ rękawiczka i szmatka wszystko przestawiały, zamieniały, a czasem nawet wyrzucały. Pewnego dnia dorwały się do naszych przyjaciółek. O! A to co takiego? Wykrzyknęła kapryśna rękawiczka. Zobacz, szmatko, co znalazłam! Dwie skarpetki, które są nie do pary. Przecież trzeba je wyrzucić. Po co mają leżeć w szafie skarpetki, które do siebie nie pasują? Powiedziała ze złością szmatka. Rękawiczka i szmatka wyrzuciły z szafy Zielonkę i Puchatkę i opuściły strych. Zielonka i Puchatka leżały przerażone na drewnianej podłodze. Co z nami teraz będzie? Zapytała zrozpaczona Zielonka. Nie wiem, ale obawiam się, że mogą nas wyrzucić do kosza, bo nie pasujemy do siebie, posmutniała Puchatka. Skarpetki bardzo obawiały się, że zostaną wyrzucone ze strychu na zawsze. Mieszkańcy szafy postanowili, że spróbują pomóc przyjaciółkom. Zastanawiali się nad jednym. Jak mogą sprawić, aby skarpetki były do siebie podobne? W pudełku mieszkała żółta wstążka i to ona wpadła na pewien pomysł. Wiem, wiem, jak możemy upodobnić Zielonkę i Puchatkę! Wykrzyknęła z radością żółta wstążka. Jaki masz pomysł? Zapytała zaciekawiona tancerka sukienka.
Przy pomocy naszych nożyczek zwinę się w dwie jednakowe kokardki. Jedną przyszyjemy do zielonki, a drugą do puchatki. Mieszkańcom szafy bardzo spodobał się ten pomysł i zaczęli wspólnie działać. Nożyczki przecięły wstążkę na pół. Wstążki przy pomocy igili zaczęły wywijać się, tworząc tym samym dwie kokardki. W gotowości były również igła i nitka, które również mieszkały w pudełku. Dobrze, ale jak dotrzemy do skarpetek? Zaczął zastanawiać się szalik wąż. Jak to jak? Okrętem! Powiedział dumnie i z entuzjazmem kapelusz. Tak więc żółte kokardki wskoczyły do kapelusza i wszyscy razem popłynęli do skarpetek. Mieli bardzo mało czasu na przyszycie kokardek, ponieważ w każdym momencie mogli nadejść nieprzyjaciele. Gotowe! Wykrzyknęły igła i nitka. Jesteście piękne i dzięki kokardom bardzo do siebie podobne. Zielonka i Puchatka powróciły z przyjaciółmi do szafy. Wszyscy przywitali je radośnie i z nadzieją wyczekiwali przyjścia rękawiczki i szmatki. Następnego dnia od samego ranka na poddaszu było słychać krzyki rękawiczki i szmatki. Gdzie one są? Gdzie się podziały te brzydkie, niepasujące do siebie skarpetki? Rękawiczka i szmatka z rozmachem otworzyły szafę. O! Tutaj się schowały! Już czas zrobić porządek w szafie, powiedziała rękawiczka. Poczekaj, zatrzymała ją szmatka. Czy to są na pewno te dwie skarpetki, które chciałyśmy wyrzucić? Popatrz, jakie mają piękne kokardki. Te skarpetki są całkiem podobne do siebie. Rękawiczka zaczęła uważnie przypatrywać się żółtym kokardom. Rzeczywiście, są takie same, oznajmiła. Dobrze, zostawmy je i wracajmy do porządków. Tak więc rękawiczka i szmatka zostawiły skarpetki w spokoju, a wszyscy mieszkańcy wraz z Igili radośnie tańczyli i bawili się na cześć Zielonki i Puchatki. Zwyciężyła przyjaźń, zwyciężyła współpraca, zwyciężyła pomysłowość. Koniec.
Koniec mojej opowieści, Lubaszku. Podobało ci się? Tak, babciu, napisałaś piękną bajkę. O, to wspaniale! Babciu, podobało mi się, że mieszkańcy szafy pomogli Zielonce i Puchatce. Tak, Lubaszku, współpraca mieszkańców szafy to dowód na to, że razem można więcej, że można zaradzić każdej sytuacji. Cieszę się, że skarpetki szczęśliwie wróciły do domu i że postanowiłaś zostać pisarką. Lubaszku, w takim razie zabieram się za następną opowieść. Wymyślanie i pisanie bajek bardzo mi się podoba i myślę, że odkryłam swój talent. A czy Wam spodobała się bajka babci Toli? Jakie talenty Ty masz w sobie? A może pewnego dnia również stworzysz swoją opowieść? Pamiętaj, warto próbować. Czytała dla Was Anna Januchowska. Dziękuję, kochani, i do usłyszenia.